Cześć, mam na imię Gerard, jestem burmistrzem Rakoniewic. Bardzo się cieszę, że uczniowie ze szkół z terenu gminy Rakoniewice brali udział w projekcie Ogarnij Inżynierię. Była to wspaniała przygoda z nauką i nauka z przygodami. Ale o tym powiedzą już sami uczestnicy.
Cześć, mam na imię Bartek. Brałem udział w projekcie Ogarnij Inżynierię. Najbardziej mi się podobała lekcja, jak robiliśmy różne przedmioty z drukarki 3D.
Cześć, mam na imię Karolina. Brałam udział w lekcji Ogarnij Inżynierię. Najlepszą lekcją dla mnie była ta, na której robiliśmy dom, który dach miał z trawy.
Cześć, nazywam się Emilia i najbardziej podobało mi się zajęcie Ogarnij Inżynierię, jak robiliśmy zielone dachy.
Cześć, mam na imię Malwina. Brałam udział w projekcie Ogarnij Inżynierię. Najbardziej podobała mi się lekcja, kiedy robiliśmy różne ciekawe przedmioty z drukarki 3D.
Cześć, jestem Krystian. Najbardziej w projekcie Ogarnij Inżynierię podobało mi się, jak robiliśmy zielone dachy.
Szkolna drukarka 3D, którą otrzymaliśmy w ramach programu Ogarnij Inżynierię, to nie tylko możliwość drukowania figur geometrycznych na lekcjach matematyki czy różnych modeli na lekcjach biologii oraz geografii, to również świetna zabawa i kreatywna nauka na zajęciach rozwijających.
Lekcje, w których wykorzystujemy drukarkę 3D, są bardzo ciekawe i interesujące. Pobudzają naszą wyobraźnię i budują zainteresowanie inżynierem i naukami ścisłymi. A każdy zdaje sobie sprawę, że to w dzisiejszych czasach bardzo ważne i potrzebne.
Jest nam bardzo miło, że mogliśmy brać udział w takich interesujących zajęciach. Dzięki takim lekcjom jesteśmy jeszcze bardziej zafascynowani drukiem 3D.
Żyjemy w czasach, w których znajomość technologii staje się równie ważna jak znajomość pisania i czytania. Z niecierpliwością zatem czekamy na kolejne lekcje.
Szkole w Zespole Przedszkolno-Szkolnym w Rostarzewie w ramach programu Ogarnij Inżynierię mieliśmy okazję na drukarce 3D wydrukować bożonarodzeniowe ozdoby. Jeśli ktoś chciałby kiedyś sprawdzić, w jakich okresach w roku drukarki 3D pracują najintensywniej, to z pewnością czas przed świętami zająłby wysoką pozycję. 5 grudnia w Mikołajki razem z nauczycielką matematyki wydrukowaliśmy na zajęciach w szkole płatki śniegu. Z internetu pobraliśmy również model foremki w kształcie renifera do wycinania ciastek lub pierników, by dzięki naszym ozdobom udekorować gałązkę świerku. Świetnie się bawiliśmy, a przy okazji poznaliśmy budowę drukarki 3D, zasadę jej działania i zastosowanie.